Władysław Sorbian to znany w Gryfinie działkowiec. Samemu stworzył system retencyjny, który z 7 zbiorników rozprowadza wodę deszczową wprost na uprawy. To jego autorski pomysł, który stale udoskonala. Obejrzyjcie to nagranie, a dowiecie się, jak na to wpadł oraz w jaki sposób działa jego system.
Tematyka retencji, oszczędzania wody jestem związany od dziecka, ponieważ mieszkając tutaj w Gryfinie na Górnym Tarasie był olbrzymi deficyt wody. Mimo że mieszkańców było w granicach 4, może i mniej tysięcy ludzi, pompownia wody na Pomorskiej nie wystarczyła na zaopatrzenie mieszkańców. Natomiast my tutaj na górnej części miasta byliśmy zasilani pompowo. I miasto na dole miało wodę non-stop, bo ten zbiornik był na ponad 40 metrach, a więc 4 atmosfery ciśnienia było. Natomiast my pompowo byliśmy naprawdę bardzo ubodzy w zaopatrzeniu w wodę. A więc my mieliśmy, jak każdy jeden w Gryfinie posiadał jakąś trzodę, mieliśmy dwie sztuki bydła, świnie, tego, a więc oszczędzaliśmy wodę jak tylko mogliśmy. Posiadaliśmy tą działkę tutaj, co nagrywamy ten program, od 57 roku. Mimo że był wodociąg poniemiecki, ale to wszystko były braki, a więc wodę przywoziliśmy tak samo różnymi sposobami, różnym sprzętem z pobliskich takich bajorek, które na dzień dzisiejszy są wyschnięte. Szukaliśmy ze wspólnikiem miejsca, a więc wylądowaliśmy na rzece Rega w Resku, gdzie odkupiliśmy od PGR-u pomłyńskie obiekty zdewastowane. Małą elektrownię wodną żeśmy uruchomili w 1989 roku w listopadzie. No i tak ciągłem tą elektrownię do 2015 roku. Cel, ekonomia już była bardzo licha, koszty ogromne utrzymania tego. Przechodziłem na emeryturę, a więc zrezygnowałem, sprzedałem. Pierwsza była elektrownia nasza w województwie jeszcze szczecińskim, nie zachodniopomorskim. To był początek takiej retencji tutaj, nauki zbierania wody, oszczędzania wody.
Ogródek, który mam teraz rodzinny, który prowadzę, wyposażyłem, budując nową altankę, wyposażyłem już pewne urządzenia, które zbierają wodę z dachu. Przerobiłem to wszystko do własnych celów i od razu zamontowałem całość uchwytu wody, a więc rynny, instalację ściekową, rury i zamontowałem zbiorniki, a więc mam zbiorniki w granicach 3 metry sześcienne. I w dalszym ciągu myślę, żeby jeszcze poszerzyć o 3 metry sześcienne, bo stawiając ten namiot, którym tutaj jesteśmy, w tej scenografii pomidorów, to jest namiot z poliwęglanu, dopiero ma rok czasu i chcę z tego namiotu zbierać wodę, ponieważ woda jest z parowania roślin i z opadów zewnętrznych chcę założyć rynny, takie spustowe na końcówkach i zakopując dwa zbiorniki w ziemi, ta woda będzie się gromadziła i następnie jakąś pompką, jeszcze nie wiem jaką, będę miał do celów takich z powrotem podlewania do namiotu. Nie będzie to samowystarczalne, ale tak czy inaczej, niech tylko w sezonie, bo zużywam wody w tej chwili do takich celów w granicach 40-50 metrów, niech tylko zużyję 20 metrów sześciennych tej wody, ale to jest inna woda. Nie, to jest woda opadowa, a nie woda ciągniona z iluś tam metrów. Ta woda martwa, powiedzmy, ta woda jest martwa, natomiast tutaj jest woda żywa. Do tych zbiorników, z których końcowo podlewam wodę, ja tam zasilam gnojówką zrobioną z pokrzywy w rotyczu, no i z tych po prostu części zgniłych, ponieważ kompostuję rośliny, które zbieram, a więc nazywają to chwastami. Ja to tak nie do końca nazywam chwastami, bo się zajmuję ziołolecznictwem, ale dla niektórych są chwasty. Ale ja to wszystko kompostuję. W pierwszej fazie kompostuję w kompoście mokrym. A więc ta woda, którą uzyskuję ze zbioru, napełniam wanny, beczki, w tych beczkach następuje proces gnilny. Także Po pierwsze, odzyskuję z roślin naturalne związki, a więc cały budulec i plus do tego gnojówkę. I tą gnojówkę ze zbiorników końcowych pobieram do podlewania, a więc do tych zbiorników wlewam tą gnojówkę. A więc mam cykl po prostu zamknięty. Zużywałem wody kiedyś 100 metrów sześciennych, w tej chwili zużywam w granicach 40, jak powiedziałem. A więc teraz 40, jeżeli zamontuję następne zbiorniki, spadnie mi do 20 metrów sześciennych zużycia wody instalacyjnej, a więc jest to ogromna ilość, bo wodę oprócz tego instalacyjną używam, bo mam kuchnię, musimy się tu gdzieś umyć. Zbiorniki mam cały czas napełnione, bo mam zamontowane zawory spłuczkowe, że jak mi poziom wody w zbiornikach spadnie, no to po prostu same się dopełniają i mam cały czas tą rezerwę tych 3 metrów sześciennych. Wszystkie zbiorniki są połączone metodą naczyń połączonych. Ze zbiornika, który mam górny, tak ja to nazywam, który używam do celów takich higienicznych wyłącznie, gdzie ta woda jest nagrzana, mogę się po prostu pod tą wodą tak w granicach 25-30 stopni umyć. No i to jest tak. Z tego zbiornika woda mi się przelewa do zbiornika dolnego i ten dolny zbiornik jest połączony z beczkami. Po prostu na zasadzie naczyń połączonych. I przy napełnieniu ostatniego już ostatniej beczki woda samoczynnie się przelewa. Że jeżeli jest większy nadmiar wody przy mniejszym opadzie, woda jest odprowadzona i jest doprowadzona do namiotu, do podlewania roślin, bo mam w jednym namiocie układ podlewania tak zwany kropelkowy. I to wszystko się przelewa do namiotu, podlewając rośliny. Przy większym opadzie, no niestety musi się cokolwiek przelać, no to przelewa się tak czy inaczej do namiotu, także nic po kolei nie ginie. System jest bezzaworowy. Na samym końcu już kiedy ja kontroluję to wszystko, nie? To mam tylko system zaworowy, a resztę jest bezzaworowa. Jest w stanie to wszystko zrobić. Każdy jeden. Wykorzystuję dwie części dachu dwuspadowego. Układem rur spustowej rynny napełniam tutaj górny zbiornik.
Z górnego zbiornika systemem syfonowym przelewa się nadmiar do zbiornika dolnego. Dodatkowo mam tutaj pobór wody albo zasilenie do napełnienia. Tutaj, jak mówiłem wcześniej, do celów swoich takich, do umycia, a więc to jest woda. Natomiast tutaj woda jest w tym miejscu, na tym poziomie. To jest najprostsze urządzenie. Tu mi utrzymuje poziom wody w tamtym zbiorniku. Jeżeli będę chciał więcej wody w tamtym zbiorniku, to tutaj po prostu podniosę i stąd, z tamtych zbiorników, ta woda się tutaj przelewa do beczek. A więc utrzymuje to, ten poziom wody utrzymuje cały czas w tych beczkach. I beczki są połączone, jak tutaj możemy popatrzeć, razem wspólnie. To jest takie urządzenie. Dodatkowo tu jest przelew tej wody, który idzie do namiotu, się przelewa. Natomiast tym mam tutaj pływak spłuczkowy zamontowany, który utrzymuje mi tą ilość wody, jaką sobie zadam. Jest doprowadzana do podlewania w namiocie. Tu jest trójnikiem rozprowadzana rurkami i tutaj tu się podlewa. Ponieważ tutaj jest taki system dławikowy mam, żeby w jednym miejscu się tylko nie podlewało, a więc woda jest dostarczana do wszystkich po kolei. Tak samo tutaj. I tu jest taki system dławikowy, żeby w jednym miejscu mi ta woda, nie pod wszystkie rośliny, tutaj ta woda była dostarczana. No jedynym problemem jest to, że muszę demontować to na zimę, czyścić wężyki, bo jednak te glony swoje robią, zarastają. Widzimy, ile wody mi ubyło. A więc circa about jestem w stanie określić, że jakby zejdzie 10 cm, a więc 50 litrów czy 80 litrów zostało zużyte. I później sobie zakręcam ten zaworek i wszystko. Rurek przewodów to na działce mam zainstalowanych ponad 200 metrów. Tutaj mam ujęcie wody z tego zbiorniczka górnego, który mam. Mogę umyć sobie ręce, twarz. Woda jest o temperaturze w tej chwili w granicach 40 paru stopni.